Dwa, hop, trzy, jeden, okej. Przygotujemy. Słuchajcie, pracujemy na czterdzieści procent możliwości. Luźniutko. Przyspieszamy. sześćdziesiąt procent. Nie pracuje. osiemdziesiąt procent. Mocniej. Super. I odpalamy za chwileczkę. Trzymaj, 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 drobniutko. Dawaj, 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 dawaj.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. Countdown, countdown. The show starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Startujemy! I na przedzie oczywiście już nasza czołówka dobrze znana kostrzyńskim kibicom. Jest Filip Jańczak, jest Marek Szymczak, jest też Adam Wiśniewski. To są wszystko zawodnicy, którzy w przeszłości ten bieg wygrywali i na dystansie pięciu i dziesięciu. Filip Jańczak w zeszłym roku na dychę, Radek Pluciński na podium na piątkę jest jedynym podiumowcem, który dzisiaj jest na trasie piątki, więc jest duża, duża szansa, że dzisiaj ten bieg Radek właśnie wygra, ale przyjechali też nowi zawodnicy i w tej chwili startują jeszcze wszyscy na pięć i na dziesięć. Rozumiem, że te starty biegów już zakończyliśmy, zatem też przesadnie nie przedłużając widzę za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Zapraszam na trasę zawodników Nordic Walking, naszych maszerujących i tych lokalnych, i tych, którzy przyjechali z innych krańców naszego kraju. I ja teraz poproszę już na trasę paradyszkę, czyli tych wszystkich, którzy występują na te osiemset metrów.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. Countdown, countdown. The show starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Startujemy! Był wystrzał burmistrza Szymona Matycka, zatem wystartowaliśmy paradyszkę i idziemy prawą stroną, a wracamy lewą, trzymajmy się tej prawej strony. Tu jeszcze jakiś mały kłopot techniczny, ale za moment na pewno wystartujemy. O, już się zapołączyło i jedziemy. Tak jest, wielkie, wielkie brawa. Widzimy i pary, i matki z dziećmi, i syn z mamą też tam widzę. Mamy już pierwszych na mecie. Pierwsze osoby na mecie z numerem dziewiątym. Wielkie brawa! Gratulacje, zapraszam, zapraszam tutaj po medale. Można podejść po wodę kawałek dalej. Pierwsi zawodnicy już na mecie, brawo! Brawo, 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 brawo. Jeszcze kolejni zawodnicy właśnie ukończyli paradyszkę. Tutaj już Ryszard Kubiak z Marcinem Matuszewskim wręczają medale. I Dominika Grajewska. Dominika Grajewska z mamą Mariolą również na mecie wcześniej, jak wspomniałem, z Żanetą Szał, Jędrzej Muczyński, a teraz dojeżdża do nas na metę już kolejna. I mamy pierwszych biegaczy na mecie, Filip Jańczak! I już za nim kolejna osoba. Czy to jest zwycięzca na piątkę? Tak, to jest zwycięzca właśnie na bieg pięć kilometrów. Ja tylko sprawdzę numer startowy i mamy już pierwszego zawodnika, który ukończył bieg. Mamy zwycięzcę na pięć kilometrów.
Powodzenia!
Mogę dwa? Dzięki.
Brawo! Dziękuję. Brawo!